Wiele osób, które dorastały w czasach Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, z pewnością pamięta nieodłączną część swojego dzieciństwa animowane dobranocki. Były one nie tylko codziennym rytuałem, ale także magiczną bramą do świata pełnego fantazji, humoru oraz ponadczasowych wartości. W erze, gdy telewizja oferowała jedynie kilka kanałów, a programy dla dzieci emitowane były w ściśle określonych porach, bajki te stały się wyjątkowym symbolem jednoczącym pokolenia. Oglądanie ich w rodzinnym gronie stało się tradycją, tworząc wspomnienia, które do dziś rozświetlają twarze dorosłych. Oczekiwanie na kolejne przygody ukochanych bohaterów było pełne emocji, a każda bajka niosła ze sobą niepowtarzalny klimat epoki i ciepło, które wciąż powraca w nostalgicznych wspomnieniach. Każdy Polak, który dorastał w tym okresie, ma w sercu cząstkę tych animacji, które były tak charakterystyczne dla tamtych lat. Wielu z nas uśmiechem na twarzy wspomina postacie takie jak Reksio czy Bolek i Lolek. Te dziecięce ikony, chociaż proste w formie, niosły ze sobą bogaty przekaz dydaktyczny. Ich przygody nie wymagały zaawansowanych efektów specjalnych, by porwać wyobraźnię i zdobyć sympatię milionów widzów. Nic dziwnego, że bajki z tamtego okresu kryły w sobie wyjątkowy charakter, tworzone były z ogromną starannością przez najlepszych polskich animatorów, którzy w trudnych warunkach potrafili stworzyć wysokiej jakości dzieła artystyczne. Wiele z tych produkcji opierało się na prostych, ale głęboko mądrych przesłaniach, takich jak przyjaźń, współpraca, odwaga i szacunek dla innych. Dzięki tym wartościom animacje przetrwały próbę czasu, a dzisiaj zarówno dorośli, jak i dzieci z sentymentem powracają do wspomnień związanych z tymi bajkami. Nie możemy zapominać, że bajki te nie tylko bawiły, ale również uczyły. Ich przesłanie było zrozumiałe dla widzów w każdym wieku, a bohaterowie stawali się wzorami do naśladowania. Wartości, które w nich przekazywano, były niezmienne i aktualne, co sprawia, że nawet dziś, z perspektywy czasu, pozostają one ważnym elementem kulturowym. Na zakończenie tego sentymentalnego przeglądu bajek z czasów P R L zachęcamy do sprawdzenia swojej wiedzy na temat tych animowanych perełek w naszym quizie. Składa się on z piętnastu pytań, tylko jedna odpowiedź jest poprawna. Ustalcie zasady, weźcie głęboki oddech i spróbujcie odpowiedzieć na pytania, które mogą przywołać wasze wspomnienia z tych magicznych wieczorów. Trzymamy kciuki za powodzenie.